Chodzi mi o to, że książki, a właściwie opowieści w ogóle, nie były wyłącznie rozrywką. Kiedy nie były? W zasadzie nigdy. No i co? Jak to co? Opowieści edukowały, umoralniały, wyjaśniały działanie świata, dawały nadzieję albo po prostu otwierały oczy. Teraz nieraz to właściwie produkt dla produktu. Ale to co zrobić, żeby ludzie czytali, no, rozważnie? Ej, nie ma takiego profilu na Bookmediach? Jest. To fajna inicjatywa i właściwie pokazuje, że to, co my też robimy, zaczyna udzielać się innym. A co robimy? Na przykład promujemy świadome czytelnictwo na takich spotkaniach autorskich, jak to w Liceum Ogólnokształcącym numer dwa we Wrocławiu. Kiedy? Jutro. Dobra, ale wiem, że mnie wkręcasz. Jutro prima aprilis.